Mecz żywy, toczony w szybkim tempie, na dobrym poziomie ligowym. Yy, niestety o wyniku zadecydowała nie jakaś składna akcja, tylko prosty błąd przy wyprowadzeniu piłki. Straciliśmy ją w, na dwudziestym metrze w sytuacji, gdy yy, konstruowaliśmy od tyłu akcję ofensywną. No i stało się tak. Takich sytuacji się nie marnuje. Przeciwnik w sytuacji dwa na jeden skończył to skutecznie golem i ustawiło to na pewno przebieg spotkania. Po przerwie graliśmy, myślę, że bardzo dobrze. Przejęliśmy inicjatywę zdecydowanie, wiedząc mimo wszystko, iż przeciwnik ma bardzo szybkich zawodników i jednak byliśmy bardzo nieskuteczni. To jest nasza bolączka w tej chwili, bo na ilość stwarzanych sytuacji bramkowych strzelamy zbyt mało goli, mając ku temu wiele okazji. Trzecie spotkanie na wyjeździe, nasze grane, przegrane jeden zero i myślę, że trzecie, w którym na porażkę nie zasłużyliśmy, ale nie wrażenia estetyczne decydują o wygranej, tylko to, co jest w sieci, a my dzisiaj nie, nie potrafiliśmy zdobyć gola. Gratuluję trenerowi Jackowi Trzeciakowi zwycięstwa. My wiedzieliśmy, że ma w swoich szeregach bardzo ruchliwego Hajdarego. Staraliśmy się temu przeciwstawić, aczkolwiek oddał dwa groźne strzały i, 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 i raz z kąta zerowego trafił w słupek. To w tych sytuacjach mogliśmy się zachować ciut lepiej, no ale też doceniamy klasę przeciwnika, no bo te sześć goli, które strzelił, nie wzięło się z niczego. Natomiast w pozostałych kwestiach no, Olimpia zagrała na swoim dobrym poziomie.
Dzisiaj mecz w naszym wykonaniu składał się z dwóch faz. Pierwsza faza to była pierwsza połowa, gdzie myślę, że w zdecydowanej większości tej pierwszej połowie kontrolowaliśmy, stwarzaliśmy sobie sytuację, kontrolowaliśmy grę od pierwszej praktycznie do trzy czterdziestej minuty. Wybiliśmy całkowicie Termalikę z rytmu. Oprócz tych stworzonych sytuacji, które żeśmy mieli, dołożyliśmy do, te, do tego bramkę, co było, co było bardzo ważne w tym, w tym momencie. Natomiast druga połowa to już przede wszystkim charakter, serducho, I tutaj Termalica, to co trener wcześniej powiedział, przejęła całkowicie inicjatywę. My, mając kilka razy piłkę do wyprowadzenia jakichś groźnych kontr, no niestety nie potrafiliśmy sobie z tym poradzić, bo Termalica w tej drugiej połowie no, bardzo mocno, bardzo mocno naciskała nas, szczególnie w tych naszych niskich strefach, co było dla nas dos- dosyć dużym, dużym problemem. Aczkolwiek później stworzyliśmy sobie bodajże dwie sytuacje, no ale mm, tak naprawdę, yy, tak naprawdę cieszy przede wszystkim zwycięstwo i dzisiaj yy, drużyna Olimpii pokazała w pierwszej połowie bardzo dobrą organizację yy, gry, a w drugiej połowie serducho. Tak to można, tak to można yy, skwitować.